Uwaga klienci! Męski głos odezwał się przez interkom. Prosimy o natychmiastowe ukrycie się na tyłach sklepu. Na tyłach? Szepnęłam do Daniela. Nie chodzi im, aby skierować się do kasy, żeby zapłacić za zakupy? Była godzina dwudziesta pięćdziesiąt, dziesięć minut do zamknięcia. Zabraliśmy dwójkę naszych dzieci na tę nocną wycieczkę do Walmartu w nadziei, że zużyją trochę energii. Zamiast tego po prostu rzuciły się na nowe Lego i Hot Wheelsy. To była kompletna katastrofa. Ale najwyraźniej katastrofa miała się dopiero zacząć. Prosimy o natychmiastowe ukrycie się na tyłach sklepu, powtórzył głos nad głową. To nie są ćwiczenia. Rozejrzałam się, ale inni klienci byli tak samo zdezorientowani jak ja. Starsza pani wpatrywała się w sufit, marszcząc brwi. Co do cholery? Zapytała ciemnowłosa kobieta pchająca wózek pełen artykułów ogrodniczych. Nie słyszałaś? Powiedział starszy mężczyzna, pochylając się nad wózkiem z butelkowaną wodą i konserwami. Zbliża się tornado. Jedno podobno uderzyło już w Saverville. Tornado? Zdecydowanie zanosiło się na burzę. Widziałam wcześniej czarne chmury nadciągające ze wschodu, ale nie wyglądało to aż tak źle. Prosimy nie przebywać na otwartej przestrzeni. Powtarzam, prosimy nie przebywać na otwartej przestrzeni. Głos umilkł. Potem wszyscy zaczęli się mobilizować. Toczące się wózki, spanikowane głosy, stopy uderzające o podłogę. Nie, to nie może się dziać. Pospieszyłam w dół alejki z zabawkami, z Tuckerem w ramionach, Danielem i Jacksonem podążającymi za nami. Trzy zygzakowate zakręty i znaleźliśmy się w dziale z elektroniką. Zerknęłam na telewizory na ścianach i wyobraziłam sobie naszą czwórkę zgniecioną pod nimi. Trzymajcie się z dala od okien i drzwi. Głos kontynuował przez głośnik. I nie próbujcie wychodzić ze sklepu. Czy tu jest bezpiecznie? Daniel potrząsnął głową. Duże otwarte przestrzenie nie są dobre. Sprawdzę na zapleczu, czy nie ma jakiegoś pokoju socjalnego. Ty zostań tutaj, kochanie, dobrze? Przytaknęłam. Z drżącymi rękoma usiadłam na ziemi między dwiema półkami z grami wideo. Tucker ssał butelkę w moich ramionach, podczas gdy Jackson zaczął chichotać. Czy tornado uderzy w sklep i wszystko będzie latać dookoła tak naprawdę szybko? Zapytał z wielkim, głupim uśmiechem na twarzy.
Nie wiem, kochanie. Tornado. Prawdziwe tornado, takie jak w filmach przechodzące przez nasze miasto. To było takie niepojęte. Byliśmy rodowitymi Nowojorczykami, a przenieśliśmy się do Indiany zaledwie sześć miesięcy temu. Nigdy w życiu nie byłam w stanie obserwować tornada. Daniel pojawił się niedługo później. Wszystko jest pozamykane, powiedział, dołączając do mnie na podłodze. Ale posłuchaj, Fairview to duże miasto. Szanse, że tornado uderzy akurat w ten Walmart, myślę, że nic nam nie będzie. Nie powinnam była was tu sprowadzać. Nie wiedziałaś. Nikt z nas nie wiedział. Objął mnie ramieniem. Powinni byli nas ostrzec. Na przykład przez alarm na telefonie, albo syrenami alarmowymi, czy coś takiego. Głos nad głową ponownie rozbrzmiał w całym sklepie. Nie pozostawać na otwartej przestrzeni. Nie rzucajcie się w oczy, dotyczy to również kamer bezpieczeństwa. Prosimy o przeniesienie się w miejsce niewidoczne dla kamer. Zmarszczyłam brwi. Co to ma wspólnego z tornadami? Poczułam niepokój w dole brzucha. Spojrzałam w górę i zobaczyłam kilka czarnych kul opadających z sufitu, skrywających kamery. Chyba powinniśmy ich posłuchać i zejść im z oczu, szepnęłam. Chwyciłam Jacksona za rękę, a Daniel podniósł Tuckera i pobiegliśmy do środkowej alejki. Sklep był niesamowitym widokiem. Porzucone wózki sklepowe, poprzewracane w alejce pełne wszystkiego, od ciast po baterie i rośliny. Po sklepie rozchodziły się echem kroki niewidocznych osób, które znajdowały swoje nowe kryjówki. Uniknęliśmy wózka pełnego napojów gazowanych, przebiegliśmy przez artykuły kuchenne, a następnie zatrzymaliśmy się w alejce z dekoracjami wielkanocnymi. W centralnym korytarzu znajdowała się kamera, ale dopóki trzymaliśmy się środka alejki wielkanocnej, byliśmy niewidoczni. Nasza czwórka przykucnęła na podłodze obok kilku obłąkańczo wyglądających zajączków wielkanocnych. Jestem głodny, jęknął Jackson. Cicho. Mamusiu, chwyciłam torbę z kolorowymi czekoladowymi jajkami i rozerwałam ją. Proszę, masz cukierka, szepnęłam, wsuwając mu je w dłonie. Następnie oparłam się plecami o metalowe półki, dysząc.
Ale nie miałam dużo czasu na odpoczynek. Nad głową rozległ się mechaniczny warkot, a potem głos znów popłynął przez głośniki. Trzymać się z dala od alejek z jedzeniem. Jeśli masz przy sobie jedzenie, zostaw je i przenieś się do nowej kryjówki. Jeśli masz otwarte rany, postaraj się zakryć je ubraniami. Co do kurwy! To nie miało nic wspólnego z bezpieczeństwem podczas tornada. Powinniśmy uciekać, szepnął do mnie Daniel, zaczynając wstawać. Ale tornado... Nie sądzę, żeby to było tornado. Posłuchaj, czy słyszysz jakiś wiatr? Nasłuchiwałam, ale słyszałam tylko ciszę. Żadnego wyjącego wiatru, żadnej trzęsącej się ziemi, żadnych odłamków uderzających o metalowy dach. Może to wciąż nadchodzi. Wiem, że to, co mówią, nie ma sensu, ale żeby wychodzić na zewnątrz, musimy się stąd wydostać. Teraz. Chwycił Jacksona za rękę, gdy ten trzymał Tuckera w ramionach. Chodźcie. Daniel, to chyba nie jest dobry pomysł, szepnęłam. Ale następne słowa z interkomu zmieniły moje zdanie. Przyjmij pozycję embrionalną i połóż ręce na głowę. Zamknij oczy i nie otwieraj ich w żadnym wypadku. Idziemy. Zerwaliśmy się do sprintu i pobiegliśmy środkowym korytarzem, nie zważając na kamery. Drzwi wejściowe pojawiły się przed nami, mały czarny prostokąt majaczący w oddali. Gdy podeszliśmy bliżej, zobaczyłem, że Daniel miał rację. Na granicy parkingu, pod latarnią, stało drzewo. Było idealnie nieruchome. Biegliśmy dalej, mijając strefę z odzieżą, przekąski ustawione w kolejce do kas. Biegłam w stronę przesuwanych szklanych drzwi tak szybko, jak nogi mnie niosły. Prawie na miejscu, prawie na miejscu, prawie... Drzwi się nie otwierały. Daniel uderzył ciałem o drzwi. Zagrzechotały pod naporem. Próbowałam wcisnąć nawet palce w szczelinę między nimi, aby je rozdzielić. Ale ani drgnęły. Oni nas zamknęli, wyszeptałam. Chcę iść do domu, powiedział Jackson. Tucker też zaczynał się awanturować, wydając z siebie dźwięki, jakby zaraz miał zacząć zawodzić. Odwróciłam się. I wtedy go zobaczyłam. Pracownika Walmartu. Siedział na ziemi na końcu jednej z alejek kasowych, twarzą do nas. Miał na sobie znajomą niebieską kamizelkę ze złotą gwiazdką.
Hej, proszę nas wypuścić! Nie odpowiedział. Słyszałeś mnie? Nie obchodzi mnie, czy jest pieprzone tornado. Otwórz drzwi i nas wypuść. Ponownie nic nie powiedział. Ale w ciszy mogłam coś usłyszeć. Mokry, mlaskający dźwięk. Wpatrywałam się w mężczyznę lekko zgarbionego, wciąż odwróconego ode mnie. Czy on jadł coś? Głośnik nad głową ożył. Uwaga! Proszę nie rozmawiać z pracownikami Walmartu. Zrobiło mi się zimno. Trzaskanie i mlaskanie ustało. A potem powoli mężczyzna zaczął wstawać. Położył dłonie na przenośniku taśmowym i podniósł się, i wtedy zobaczyłam, że są one poplamione krwią. Cofnęłam się, ale miałam wrażenie, że moje nogi poruszają się, jakbym stała w beczce miodu. Nie. Palce zacisnęły się na moim ramieniu i szarpnęły. Uciekaj! Krzyknął Daniel. Ruszyłam za nim sprintem w głąb sklepu. Tucker patrzył na mnie przez ramię, a Jackson biegł tak szybko, jak tylko pozwalały mu jego małe nóżki. Niejasno zdawałam sobie sprawę z odgłosu uderzeń za mną, ale nie odważyłam się spojrzeć za siebie. Daniel wbiegł do działu z ubraniami, a ja zakołysałam się, omijając okrągłe stojaki z t-shirtami i drewniane ekspozytory z dziecięcymi ubrankami. Daniel zatrzymał się i schował do przebieralni. Tutaj, szepnął, wskazując na jedno z pomieszczeń. Wbiegliśmy do środka i zamknęliśmy drzwi. Tato, zaczął Jackson. Słuchaj mnie bardzo uważnie. Odpowiedział, przykucając na jego poziomie. Musisz być absolutnie cicho, ani słowa, dobrze? Jackson spojrzał na mnie, a potem na niego, po czym skinął głową i usiadł na podłodze. Spróbuję zadzwonić na dziewięćset jedenaście, wyszeptał Daniel, przenosząc Tuckera i wyciągając swój telefon. Stuknął w ekran, po czym zmarszczył brwi. Co się stało? Nie mam... Wydaje mi się, że nie ma zasięgu. Ja nie... Uderzenie. Chwyciłam Jacksona i odciągnęłam go od drzwi. Nasza czwórka skuliła się w kącie, wstrzymując oddechy.
Uderzenie. Pod szczeliną drzwi do przebieralni męskie stopy w czarnych butach. Powoli zrobiły krok do przodu, wchodząc głębiej do przebieralni. Nie ruszaj się, szepnęłam, trzymając Jacka. Mężczyzna zrobił kolejny krok. Nie wydawaj żadnego dźwięku. Nie ruszaj się. Nie. Tucker wydał z siebie cichy okrzyk. Mężczyzna zatrzymał się, jego stopy skierowały się na nas. Nie, nie, to się nie może dziać. Tucker wydał kolejny krzyk, tym razem o wiele głośniejszy. Wbiłam paznokcie w dłoń Daniela. Pojawiła się dłoń. Powoli naciskała na podłogę poplamioną krwią. A potem pojawiły się jego kolana, gdy opuszczał się do szczeliny. Nie. Czy zmieściłby się? Szczelina nie była mała, przypominała drzwi do łazienki. Gdyby przywarł do podłogi, jest szansa, żeby się zmieścił. Patrzyłam z przerażeniem, jak jego brzuch staje się widoczny. Jego niebieska kamizelka Walmartu, gdy opuszczał ciało na podłogę. Następnie wsunął rękę pod szczelinę i po omacku przejechał nią po podłodze. Jeszcze nas nie wyczuwał. Ale to jest to. Tak właśnie umrzemy. Na końcu pojawiła się jego głowa. Jego twarz. O Boże, z jego twarzą było coś okropnie nie tak. Uśmiechał się do nas niewiarygodnie szeroko, ukazując zakrwawione zęby. Jego skóra była tak blada, że niemalże niebieska, a jego oczy były mleczno-białe, bez źrenic i tęczówek. Otworzyłam usta, aby krzyknąć. Uwaga klienci! Zaczął głos nad nami. Proszę udać się na front sklepu i dokonać ostatnich zakupów. Zamykamy za dziesięć minut. Co? A potem, zanim zdążyłam zareagować, coś niewidocznego szarpnęło mężczyzną z pola widzenia. Rozległ się dziwny odgłos ciągnięcia, jakby ktoś wyciągał jego ciało z przymierzalni. Wpatrywałam się w drzwi, trzęsąc się, podczas gdy krzyki Tuckera dzwoniły mi w uszach. Ale on nie wrócił. W ciągu dziesięciu minut powrócił zwykły zgiełk Walmartu. Głosy, kroki, koła wózków sklepowych toczących się po podłodze. Trzęsąc się, w końcu wstałam i otworzyłam drzwi.
Sklep wyglądał zupełnie normalnie. Ludzie stali w kolejce do kas, kładąc towary na przenośnikach taśmowych. Pracownicy skanowali i drukowali paragony. Ludzie szli w kierunku szklanych drzwi, a kiedy to robili, otwierały się. Kiedy powoli szliśmy w kierunku wyjścia, zauważyłam starszego mężczyznę, który wcześniej ostrzegał nas przed tornadem. Co to było? Zapytałam, nie mogąc powstrzymać drżenia głosu. Wzruszył ramionami. No cóż, chyba tornado nas ominęło. To prawdziwy cud, nieprawdaż? Uśmiechnął się do nas, zniknął za szklanymi drzwiami i pogrążył się w nocy. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.